Porządku gminnym tekst jednolity Dziennik Ustaw numer sto czterdzieści dwa pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Ze zmianami otwieram obrady piątej sesji Rady Miasta prawomocne decyzje i proponuję Państwu następujący porządek obrad. Otwarcie sesji, przedstawienie porządku obrad piątej sesji, przyjęcie protokołu numer czterdzieści dwa z siedemnastego września dwa tysiące dziesiątego roku, numer czterdzieści trzy łamane dziesięć z dwudziestego siódmego października dwa tysiące dziesiątego roku oraz z czwartej sesji Rady Miasta i Gminy Wleń. Rozpatrzenie skargi i sprawy organizacyjne różne. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Jeżeli nie, to <clears throat> przystępujemy do realizacji porządku obrad. Punkt pierwszy i drugi został zrealizowany. Przystępujemy do realizacji punktu trzeciego, czyli przyjęcia protokołów z sesji numer czterdzieści dwa z dwa tysiące dziesiątego roku i numer czterdzieści trzy z dwa tysiące dziesiątego roku oraz czwartej sesji Rady Miasta i Gminy Wleń. Ja wiem, że te dwa protokoły z poprzednich, z tych dwóch sesji, które nie są podjęte jeszcze, wywołują wiele kontrowersji wśród Państwa. I rozumiem, faktem jest, że nie wynikło to z jakiejś niechęci, tylko z choroby pani.
Z dwudziestego siódmego października w punkcie trzecim mówi: przewodnicząca Rady poddała pod głosowanie przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Rada przyjęła jednogłośnie protokół numer czterdzieści dwa. Czyli wygląda na to, że ten protokół wrześniowy został przyjęty. W związku z powyższym nie rozumiem, po co drugi raz mamy nad nim debatować i ewentualnie go przyjmować. Prosiłbym o wyjaśnienia.
Może, że zaistniała pomyłka, nie będę mówić na pewno, jeżeli są jakieś kontrowersje, to proponuję przyjąć tylko ten protokół z czterdziestej trzeciej sesji, a z czterdziestej drugiej ja sprawdzę w protokołach z poprzednich, z tej sesji, kiedy ona miała miejsce. Być może, że to zostało omyłkowo.
No a przy okazji jeszcze, no jak już jesteśmy przy tym protokole yy, z czterdziestym drugim, numer czterdzieści dwa, ponieważ ja go tak sobie przestudiowałem, w związku z powyższym mam taką prośbę, tutaj bym prosił yy, też, żeby taką interpelację tu do pana radcy prawnego. Chodzi o to, żeby pan radca prawny yy, ustosunkował się i wydał na piśmie yy, opinię odnośnie, czy jest możliwe zatrudnianie po prostu na wodociągach, tworzenie dwóch etatów w przypadku, gdzie, gdy pracuje jeden, jeden pracownik tylko. Tak, żebyśmy na piśmie. Ta y, sytuacja, ona była wałkowana tutaj. Tu jest rozpisane, ale zakończyło się bez żadnej konkluzji po prostu. Y, były pytania, y, także ja nie wiem, czy to wynikło z pomyłki osoby y, przepisującej, piszącej tej, ten y, protokół. Nie chcę w to wnikać. W każdym razie w związku z powyższym, że y, treść tego protokołu numer czterdzieści trzy nie jest dla mnie jasna, ja od razu swoje zdanie wyrażam, że ja będę głosował przeciw przyjęciu tego protokołu.
Poddaję pod głosowanie projekt Protokołu z sesji numer czterdzieści trzy łamane dwa tysiące dziesięć. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego protokołu, proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa radnych jest przeciw, proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa radnych się wstrzymał? Do następnego punktu informacja burmistrza miasta i gminy Wleń z działalności w okresie między sesjami. Proszę tutaj Pana burmistrza o udzielenie informacji Wysokiej Radzie. Proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado. ósmego lutego zaczęła się awantura, w zasadzie wystąpiła cała historia siódmego z tym nielesnym za lasem. <clears throat> Tu Państwo chyba znacie cały temat doskonale, bo było mnóstwo mediów, rozdmuchano ten temat jak wielki balon. Poszło w eter mnóstwo nieprawdy na ten temat, jak to dziecko krążyło sześć i pół kilometra przez las, jak to pogryzły psy tego dzieciaka i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Takie osoby, i, i mówię, no troszeczkę zawinił tu ośrodek pomocy społecznej, nieszczęśliwy telefon i tak dalej. Natomiast reakcja była prawidłowa tej pani, gdyby to odebrał urzędnik i powinien zareagować, reakcja powinna być identyczna jak była. Czyli krótko, wezwanie policji, Urzędem Pracy, a poszczególnymi gminami podpisaliśmy takie porozumienie, pięcio, w zasadzie sześciostronne, bo jest pięć gmin, no i Urząd Pracy. I wzorem lat ubiegłych będziemy chcieli, żeby na terenie każdej gminy zrobić giełdy pracy. Chodzi o bezrobocie, bo w tej chwili mamy już ponad dwadzieścia pięć procent bezrobocia na terenie powiatu. Za nami w chwili zarejestrowanych trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu mieszkańców z terenu gminy. To jest naprawdę duża ilość. Oczywiście nie ma stopy bezrobocia, nikt tego nie określa i nikt się nawet nie próbuje do tego przymierzać. I otrzymaliśmy promesę na sto pięćdziesiąt tysięcy, tak jak ja o tym mówiłem w ubiegłym roku. W ubiegłym roku dostaliśmy trzysta pięćdziesiąt tysięcy, natomiast w roku bieżącym mamy do dyspozycji sto pięćdziesiąt tysięcy na likwidację skutków powodzi tej sierpniowej ubiegłorocznej, a mamy do ro-, do roboty kawałek drogi w Radomicach oraz odbudowę, remont tego mostu w Marczowie, który został zgłoszony jako faktycznie zniszczony w czasie powodzi. Otrzymaliśmy również, jest ranking na nasz zamek, na remont baszty trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Wniosek był składany na znacznie większą kwotę, bo tam było dziewięćset chyba czterdzieści tysięcy. Natomiast w związku z tym, że sytuacja budżetu krajowego w roku bieżącym jest bardzo kiepska, między innymi ze względu na powodzie w ubiegłym roku, gdzie na rewitalizację Miasta Wleń. Ja sam uczestniczyłem w trzech spotkaniach ze wspólnotami i przykra sytuacja, bo jeżeli my nie będziemy chcieli uczestniczyć jako mieszkańcy, to z tego programu po prostu my złożyliśmy wniosek, ale nie dostaniemy złotówki. Bo udziału mieszkańców ten program naturalnie umrze, gdyż wezwał mnie w tej chwili lada dzień do okazania już konkretnych uchwał mieszkańców, wspólnot. Jeżeli tych uchwał ja nie będę miał, ja dlatego też proszę, między innymi dyrektora w tej chwili nie ma, bo jest na jednym ze spotkań, to bez tych uchwał mieszkańców ten program będzie nie do skonsumowania i, i zostanie po staremu. Dziękuję bardzo.
Bardzo. Czy są jakieś zapytania do pana burmistrza co do informacji udzielonych? Jeżeli nie, to przechodzimy do następnego punktu. Wnioski, interpelacje i zapytania. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan radny Koczarski, proszę.
Stanę, żeby mi lepiej było widać, bo niektórzy mnie nie widzą. Więc tak. Przede wszystkim yy, chciałbym tutaj yy, tak poruszyć parę spraw takich, takich drobnych, nie? Mianowicie yy, takie zapytanie, czy yy, Urząd Gminy yy, w jakiś sposób dotował klub piłkarski Pogoń Wleń, czy były jakieś tam pieniążki w roku dwa tysiące dziesiątym? To panie skarbnik wiedział, coś, coś było. I, i teraz tak, druga część, jeżeli tak, to ja prosił Radę, żeby w jakiś sposób podjęła czy uchwałą, czy zobowiązała komisję rewizyjną do sprawdzenia, sprawdzenia, jak te pieniążki zostały rozdysponowane, czy po prostu na co zostało wydatkowane, czy, czy zgodnie z ich przeznaczeniem. To było taki...
Kawałek się sypie z tynku. Nie wiem, co będą się jakieś środki dalej poczynione w związku z tym, bo jeżeli zagraża bezpieczeństwu, zostało ogrodzone, to będzie to jakby się pogłębiało tylko ten proces, czy nawet jeżeli to jest prywatna własność, czy nie można jakoś podjąć jakichś środków, nie wiem, prawnych bądź też jakiś, nie wiem.
Właściciela pismo i o dziwo odebrał, bo rzadko odbiera. I poinformowaliśmy go, że będzie naliczane zajęcie pasa drogowego, oczywiście odpłatnie, ze względu na ograniczenie możliwości przejścia. To jest postrach, ale to tylko tak dla, dla Państwa wiedzy, bo jeżeli to powiat mu naliczy, bo to jest akurat droga powiatowa i powiat mu powinien naliczać i zabezpieczać ten chodnik, no ale to jest głosować.
Że pytań nie ma. W takim razie poddaję pod głosowanie. Proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Proszę Państwa, co roku zgodnie z ustawą yy, Gminna Komisja jest obowiązana uchwalić yy, program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych yy, dla gminy.
Programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych dla miasta i gminy Wleń na dwa tysiące jedenasty rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Kto z Państwa radnych jest przeciw, proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa radnych się wstrzymał?